Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj pozostajemy w klimatach angielskich. Niedawno była u nas recenzja książki o angielskich kolorach. Tutaj na górze będzie do niej link. Zajrzyjcie, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Warto, bo jestem pewna, że tylu kolorów nie znaliście, które są właśnie w tamtej książce. A dzisiaj książka do czytania. Billy and the Mini Monsters, Monsters at the Seaside. Książka bardzo wakacyjna i strasznie na czasie, ponieważ my za chwilę właśnie będziemy nad morzem, na plaży i myślę, że będzie idealną lekturą właśnie tam również. Chociaż Martynka już sama ją przeczytała, jest w pierwszej klasie, a już sobie czyta takie książki samodzielnie, nie wszystko rozumie, czasem właśnie pyta, ale sam fakt, że chce czytać angielskie książki sama, to jest po prostu super. I myślę, że dużo jej to da na przyszłość też do nauki angielskiego. To oswajanie się z językiem w każdej postaci jest świetne. Na początku poznajemy Billy'ego. Dowiadujemy się, skąd Billy wziął, gdzie znalazł te potwory, mini potworki. Tutaj, mm, zobaczcie, w skarpetkach siedziało kilka, ale Billy jeszcze jednego potworka później też znalazł. Mamy spis treści i książka jest tak bajecznie kolorowa, że aż chce się patrzeć na te ilustracje, są naprawdę fajne. No i czytamy dalej historię. Widzimy, jak tutaj rodzinka Billy'ego się pakuje, jak będą jechać właśnie na wakacje i, i jak już dotrą na te wakacje. Będzie tutaj naprawdę morsko, wakacyjnie, zobaczcie, na plaży. Super lektura na lato i bardzo przygodowa, bo zobaczcie, potworki znajdą się też w tarapatach. No będzie się działo, będzie się działo, bardzo się dzieje w książce. Tutaj mamy zakładeczkę, gdzie skończymy czytać, tam możemy sobie zaznaczyć, a na końcu są inne książki o Billim i jego małych potworkach. My na pewno się zaopatrzymy w kolejne też, bo bardzo nas wciągnęła ta książka i przygody Billy'ego. Jeżeli dziecko jest na początku nauki angielskiego, to wiadomo, można mu też opowiadać, co się działo później po polsku, ale ja bardzo lubię angielskie książeczki właśnie dlatego, że bardzo fajnie oswajają z językiem obcym. Więcej o książce przeczytacie na blogu, zapraszam Was tam bardzo gorąco. No i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie robiliście, i zerknijcie na recenzję drugiej książeczki od wydawnictwa Usborne. Jest tutaj na górze link i na blogu też łatwo ją, myślę, znajdziecie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.